Da, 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 da. Ah. Mmm, witam! Zapraszam na blok numer jeden trzy pięć prosto z naszej wyprawy na Marsa. Od paru dni nic nie wrzucałem, ale teraz przedstawię wam załogę. To co? Chcecie ich poznać? Uwaga, uwaga, mózg operacji, pan Denford.
O, hej, Alvin. Wszystko w porządku. Czekamy na rakietę z zaopatrzeniem. A i nie pan Denford, a kapitan Denford. Nie po to kończyłem akademię, żeby mnie przedstawiali pan Denford.
Przepraszam, panie Denford.
Kapitanie, na litość.
A tu za mną siedzi Lizzie Crawford. Hej, Lizzie, słuchaj, a czemu my lecimy na tego Marsa?
Oj, e, po kryształy H dwa O. Żeby skolonizować Marsa, potrzebna jest woda. E, słuchaj, nie pomógłbyś mi w analizie tych próbek gleby? Poczekaj, trzeba zrobić e, test smaku. E...
Aha, paskudztwo. Ilana, pilot myśliwca, inżynier, spec od broni. O czym zapomniałem?
Ach, da! Zapomniałeś, że mnie się nie filmuje i jak zaraz tego nie wyłączysz, to cię złapię i tak ci...
Hej, jak tak mruga, to znaczy, że rakieta jest już gotowa. A będzie pilotował mój mistrz i bohater Derek Mitchell.
No weź się! Strzelaj! Nie. Nie no, kicha. Kto wymyśla te gry? Hej, załoga, szykujcie tam jakieś miłe powitanko.
Matko, Derek Mitchell gra w moją grę i słuchajcie, niedługo go poznam.
Systemy gotowe do startu. Daj sygnał i możemy zaczynać.
Zaparzcie mi kawki i jakieś naleśniki poproszę.
Trzy, dwa, jeden i wystartowała. Stacja do Mitchella. Manewry dokujące niech przejmie Ariu i Situ.
Tak jest, przyjąłem. No dobra, przyjacielu. Wiesz, co masz robić. Obudź mnie, jak zrobi się gorąco.
Proszę pana, pytanko. Czy rakieta z zaopatrzeniem powinna pędzić na nas?
Co? Co tu się dzieje?
Zdecydowanie za szybko leci. Spokojnie, trzymajcie się!
Aktywuję systemy stabilizacyjne.
Ugh, co to było?
Nic mi tu nie działa!
O nie. Mitchell!
No nie, musimy mu jakoś pomóc. Trzeba ratować Mitchella. Wiem, że ryzyko jest ogromne. Jeśli jednak uwierzymy, że się uda, będziemy działać razem, odnajdziemy w sobie wewnętrzną siłę, to nic nas, nic nas nie pows... Co?
Bo właśnie po niego lecimy.
Ustaliłem współrzędne.
Lądujemy za siedemnaście minut, odliczam.
Bo ja mówiłem właśnie, że...
Przygotować się do wejścia w atmosferę.
Nie no, tak, to, to fajnie, to ja się szykuję.
Ach, o masz. Niezła jazda, co mały? Ale bywało gorzej. Powiem ci, przyjacielu, że się nie popisaliśmy. Hej, wiesz, za co lubię rakiety z zaopatrzeniem? Za zaopatrzenie. Auć. Z kim tu trzeba pogadać, żeby dostać coś do picia? Hmm.
O ile się nie pomyliłam, równo za dwie godziny spadnie na nas deszcz meteorów.
Jeśli wszystko pójdzie dobrze, uwiniemy się w trzydzieści minut.
No jak na treningu.
Tylko niech nie zapomni tej swojej nieszczęsnej kamerki.
Ups. Ha. To znowu ja, Alvin Goodman. Jesteśmy w tej chwili e, ze trzy kilometry na wschód od statku. Hej, czy to nie Ilana doprowadzi nas do szału?
No.
Wyliczyliśmy, gdzie mniej więcej rozbił się Mitchell i no co może pójść nie tak, Ilana?
A idź na drzewo!
Racja, jak wpadniemy na drzewo, będzie raczej marnie.
Nie mieszaj mi tu!
Aha, jak się pomieszają kierunki, to klopsik.
Alvin!
Wow!
Ani drgnij.
Nie wyłączyłem kamery.
O!
Słuchaj, ja się tylko pożegnam.
Alvin!
Z tej strony Alvin Goodman, kocham was!
Nie! Alvin!
Proszę pana, zbliżają się Pierwsze meteory.
Stacja Matka do bolida. Mówi się, panie kapitanie. Ilana, Alvin, słyszycie mnie? Gdzie ich znowu wywiało? Lizzie, wzywaj centrum dowodzenia. Jeśli nie wypuścili niszczyciela meteorów, to już po nas.
Tak jest, panie Danford, proszę pana.
Nie, na litość, jestem...
O nie, co za pech. Poszły komunikatory.
No dobra, jak widać żyjemy, ale poza tym to marnie. Padła nam łączność i czy kiedykolwiek uda się naprawić bolida?
Przestań trajkotać. Ilana już naprawia.
No i super. A co ja mam robić?
Nic nie mówić i niczego nie dotykać. I nie drażnić Ilany.
Aha. No więc Ilana naprawia nasze autko, a ja sprawdzam, czy sobie radzi. Wystarczy tam dokręcić parę śrub i zrestartować. Hej, a to co? Mitchell! Ilana!
A, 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 co ja mówiła?
No ale...
Alvin!
No to może najwyższa pora się do czegoś przydać. Dawaj, młody, poradzisz sobie.
Ziemia do stacji odbiór. Niszczyciel meteorów już do was leci.
No dobra, uwaga ludzie. Ta chwila niechybnie przejdzie do historii, kiedy to Alvin Goodman własnoręcznie ocalił Dereka... E, Mitchell? Mitchell! Hmm. Żeby dorwać Mitchella, muszę myśleć i działać jak Mitchell. Hmm. U, naleśniki na lodzie. Ech.
Wody, przyjacielu. Pewnie masz rację, blaszaku, ale pojęcia nie mam, co do mnie mówisz. Ach. No co tam znalazłeś, maluchu? Nie, niemożliwe.
Niszczyciel meteorów przyjął pozycję i czeka na rozkazy. Lizzie, pora żegnać się z Marsem.
Ale, ale proszę pana, nie zostawimy załogi.
Wiesz, jako kapitan, bo jestem kapitan Danford, mam obowiązek podejmować trudne decyzje.
Ilana do stacji odbiór, czy mnie słychać?
Ilana! Baliśmy się, że już po was. Wszystko w porządku?
Bolid nam się popsuł, ale dałam sobie radę. Nie udało się zlokalizować Mitchella.
Trudno. Bierz Alvina i wracajcie na statek.
Tak jest. Dobra, Alvin, musimy jechać. Alvin?
Alvin!
Oh.
Wiedziałam, że się zgubi.
Mitchell? Ilana? Jest tu kto? Halo? No hej, to znowu ja i... Aha, to może być ostatnie nagranie. No, zgubiłem się, a wokół mnie tylko skały, piasek, smar. Ale jak to, jaki smar? Ciekawe, czyj to smar?
No, niewiarygodne. Kryształy wodne. Wystarczy tylko... Czyli to koniec. Woda? Co? Ale jak to?
W porządku, panie Mitchell? Uwaga, ile pan widzi palców?
No, mało brakowało. Jak mnie znalazłeś?
Ten spryciarz zostawiał za sobą czarne plamy. To poszedłem ich śladem.
Ej, ej, nic się nie przejmuj. Za chwilę cię naprawią. Alvin zabierze nas do bazy i będziesz jak nowy.
Ta, bo... Zabawna historia, bo ja... E...
Alvin? Nie czas na zabawy, panowie. Trzeba się zbierać. Już!
Halo, odbiór! Tu kapitan Danforth. Halo, zgłosić się!
Panie Danforth, my już jedziemy.
Szybko, bo burza rozszaleje się na dobre. Lada moment możemy się znaleźć w pułapce.
To co tam mówiłeś?
No, że chyba nie damy rady. Udało się!
To już, szybko!
Panienka zawsze taka urocza?
Lizzie, zajmij się Mitchellem. Ilana, uruchamiamy procedurę startową. Nie jest dobrze. Niech ktoś przejmie sterowanie niszczycielem meteorów.
O, no chyba nie mam ręki.
Ha? Zaraz.
Alvin, to nie jest czas na zabawy.
Ale proszę pana, bo ja mam pewien pomysł.
Lepiej, żebyś wiedział, co robisz.
Dawaj, no dawaj. Dobra, jedziemy.
Deszcz meteorów na jedenastej.
Się robi. Mam was. Lewa burta, uwaga!
Widzę.
Ugh! Stabilizatory zniszczone! Nie!
No nie, niedobrze. Teraz!
Niesamowite!
Super!
Nie, nie! Wow, Alvin! Uratowałeś nas!
Jestem z was dumny. I Alvin, dobra robota.
E, tam trochę liczyłem, że pobiję swój rekord. Uff. No hej! I to będzie już niestety mój ostatni blok. Koniec tego filmowania. Od teraz spędzam więcej czasu z załogą. Cieszycie się? Chodźcie się ładnie pożegnamy.
Derek Mitchell melduje, że misja zakończyła się sukcesem. Are you prawie jak nowy. Szykuj się, bo kolejnego dokowania nie wypada zepsuć. <laughs> Hej!
Hej Lizzie, jak tam twoje badania?
O, a wiesz, że całkiem nieźle? Bo nie dość, że znaleźliśmy wodę na Marsie, to jeszcze...
Ach, w smaku przewyborna! Jak wrócimy na ziemię, to zabiorę cię do mojego kraju.
Eee, i na koniec, a raczej na deser, człowiek na stanowisku, kapitan Danford!
Hej, dla ciebie pan Danford. Nie, zaraz, chwila.
Jasna sprawa, panie Danford. Do zobaczyska na ziemi. Teraz czas na waszą przygodę. Alvin Goodman bez odbioru. Eee, gdzie to? A, tu. Dobra, ludzie, obiecuję, koniec filmowania.
Hej, kto robi naleśniki?
A próbowałeś kiedyś podrzucać, jak nie ma grawitacji?
<laughs> To mi się przypomniało. A opowiadałem wam, jak byłem w akademii.
Tak.
Sto razy.
Sto razy.
No szkoda.